Siema widzowie, jesteśmy na zawodach Nie pompujesz, nie jedziesz w, w, w Lubinie. I tak wygląda ogólnie, pokażę wam, tak wygląda cały plac. Jest tu skatepark i pump track. Ja jestem już po treningach i za niedługo się zaczynać będą jazdy. Jest tu skatepark fajny, można poskakać coś. O, skoczymy se w dół.
O kurde, dziecko!
Dobrze.
Ej, musimy...
Ale gówno. Ło. Jo.
Nie, dawaj jeszcze. Dobra?
Ta jest, jest.
O kurde!
No.
Jadę po nim.
Dobrze.
Jadę po nim.
Jadę.
Ło.
Jesteśmy gotowi, mam nadzieję, więc myślę, że możemy zaczynać. Nie pompujesz, nie jedziesz dwa tysiące dwadzieścia pięć, ostatnia runda. pięć, ale musicie ze mną.
Mm.
dwa, jeden i ręce. No i takiego otwarcia potrzebowaliśmy. Zróbcie jeszcze dla siebie sami hałas.
Nie pompujesz, nie jedziesz. Największy cykl.
Jedzie numer dwudziesty pierwszy, czyli Marek Kostrzewski. Hubert Ociepko, jesteś z nami, więc ty za chwilkę, dobra? A teraz Marek. Marek. Jedziemy, Marku. Nie przeciągamy. Pompujemy. Bez pedałowania oczywiście. I lecimy, Marek. Marek od początku tutaj ładnie, manualek dobrze wklejony. Zobaczymy, co powiezie na dalszej części toru. Ale Maro, tutaj już walczymy do końca. I zobaczymy, jak mówi ten piękny manual dobrze wklejony, spompował, jak trzyma i mamy osiemnaście osiemset trzydzieści dwa. Zapraszam Hubert Ociepko, a Marek, jakbyś mógł opuścić tor, to będziemy bardzo wdzięczni.
Yes.
Kurde, co jest?
Ło.
I jedź proszę, zaczynamy, odpalamy.
Kategoria amator.
I lecimy! I dawaj, Marek! Mocno, mocno, mocno! Od samego początku Maro dokłada! Ależ tutaj już opędzony! I jeszcze proszę, te muldy w rytmie! Ależ pięknie! Chyba najlepszy przejazd w jego rękach! osiemnaście dziewięćset trzydzieści dziewięć.
Ło.
No to co, Marku, zawiążemy wansiki, bo wiadomo, prawdziwi derkowcy jeżdżą tylko i wyłącznie w wansach.
Jedziemy, Marek już tutaj na trasie, Marek Kostrzewski. Do wjechania Dominik Worek, zaraz zobaczymy, który z nich pierwszy zjawi się na mecie. Dominik już oczywiście na mecie się zameldował, ale my czekamy na jego rezultaty czasowe. I jedziemy, jedziemy, Marek tam w rytmie, pięknie Marek Kostrzewski! I Marek osiemnaście osiemset dziewięćdziesiąt jeden, więc tym samym dalej przechodzi Marek Kostrzewski. Dawaj, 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 Maro! I Marek Kostrzewski przed Państwem w jednej drugiej finału, a oni tu walczą o wejście do wielkiego finału. I Marek Kostrzewski tutaj już na trasie. Dawaj, Marek! Mocno, mocno, mocno i mocno! I pięknie! osiemnaście trzysta dwadzieścia pięć.
Kategoria amator. Wyścig o trzecie miejsce.
Marek, będzie trzecie miejsce, czy będzie czwarte? Ja wiadomo, trzymam kciuki za trzecie, ale to ty nie możesz nie być pewny. Ty musisz wiedzieć, że wygrasz tą bitwę. I jedziemy! Marek! Dawaj, Maro! Marek Kostrzewski! I jedziemy, jedziemy, jedziemy! I walczymy tutaj o trzecią lokatę! I Marek, dawaj do mety! Ale tutaj jeszcze Maro dołożyły! I dołożył! I Marek walka o trzecią lokatę! osiemnaście sześćset jedenaście! Płynnie do kategorii amator, ja nie przeciągam od razu, wołam na miejsce trzecie zawodnika z czasem osiemnaście sześćset jedenaście, Marek Kostrzewski!
Mamy Jeżyka.
Na miejscu drugim uplasował się lokalny zawodnik z Lubina z czasem osiemnaście trzysta dziewięćdziesiąt jeden, Tymon Wiśniewski! I mamy tutaj reprezentanta teamu Peloton, dzisiaj niepokonany, wykręcił czas siedemnaście dziewięćset jeden, Kamil Rokosa! I on po raz kolejny w tym sezonie na podium.
I chłopaki ręce w górę, a tutaj ty już w tym dymie. Ależ mamy tutaj oprawę do tego rozdania nagród. Takiego rozdania jeszcze w tym sezonie nie mieliśmy. Chłopaki, ja was tam dłużej trzymał nie będę. Widzę, że chcecie uciekać. Dostajecie jeszcze oczywiście wielkie brawa.